Cześć! W dzisiejszym filmie sprawdzimy, jak działa hipopotam ze zwierzątkami na przyczepce, czyli hipciowóz od marki Dumel. Na przyczepce u hipopotama znajduje się pięć zwierzątek. Jest żyrafa, lew, tygrys, zebra i słoń. Wszystkie zwierzątka możemy wyciągnąć, a następnie, dopasowując po kształtach śladów zwierząt, umiejscowić z powrotem na swoich miejscach. Czyli mamy pierwszą funkcję rozwojową hipciowozu, bowiem hipciowóz jest sorterem. Zwierzątka w hipciowozie mają ruchome nóżki, a u żyrafy możemy przekręcić głowę. Ale przede wszystkim hipciowóz jest przesympatycznym pojazdem i podczas jazdy kłapie pyszczkiem. Samą barierkę od przyczepy możemy otworzyć lub zamknąć. Hipciowóz moim zdaniem świetnie się sprawdza jako zabawka niegrająca. Ale oczywiście możemy ją uruchomić i aby tego dokonać, musimy do niej wsadzić dwie baterie. Chyba to są A A A, e, ponieważ zabawka nie posiada włącznika. I oczywiście analogicznie, jeśli chcemy ją wyłączyć, no to te baterie musimy z niej wyciągnąć. Zanim przejdę do moim zdaniem ogromnej wady tej zabawki, to pokażę Wam, jakie odgłosy i jakie wierszyki mówią posadzone na przyczepce zwierzątka.
Kiedy mruczy, trudno orzec, czy śpi już, czy to czuwanie. Z daleka usłyszeć może, że czas już na polowanie. Gdy biegnie, ostrzy pazury, pręgowany jest i płowy. Wysoko skacze do góry pan tygrys pomarańczowy. Koń z Afryki, ktoś odpowie? Albo osioł, lecz w piżamie. Jedno z drugim po połowie. Jakie ty masz o niej zdanie? Biała w czarne, czy odwrotnie? Jakby z wierzchu miała żebra. Lubi słońce, rzadko zmoknie. Czarna w paski, pani zebra. Dłuższe niż inne zwierzęta ma nogi, tułów i szyję. Cała jest rozciągnięta. W Afryce spokojnie żyje. I biegać również umie. Z akacji zajada liście. Któż tak wyróżnia się w tłumie? To żyrafa oczywiście.
Na głowie hipciowozu znajduje się przycisk z narysowanym głośnikiem. Uruchamia on muzyczkę. Podczas jazdy zabawka automatycznie zaczyna grać.
Hipo, hipo, hipopotam. Na zabawę z nim ochota. Z hipciem chcemy spędzać czas. Hipcio drogi, drogi nasz. Hipopotam, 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 hipcio.
I teraz przejdę do moim zdaniem największej wady tej zabawki, czyli niespodziewane uruchamianie. Hipciowóz ma taką tendencję, że nawet jak położycie go na płaskiej powierzchni, to potrafi się znienacka uruchomić. No i sobie leci w tle czterdziestosekundowa muzyczka, po czym się wyłącza i powiedzmy po pięciu minutach znowu się włącza czterdziestosekundowa muzyczka. No jest to niezmiernie bardzo drażniące. Podsumowując, hipciowóz jest niezwykle uroczym pojazdem, który ma ze sobą zwierzątka. Te zwierzątka są ruchome, sam hipciowóz jest sorterem i dodatkowo dziecko może się nauczyć odgłosów zwierząt. To wszystko jest jak najbardziej na plus, ale po zakończonej zabawie nie zapomnijcie o wyjęciu z niego baterii lub zniesieniu go do piwnicy. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach. Pa, pa!